Witam wszystkich serdecznie. To już druga część rozmowy z panem posłem Pawłem Kowalem. Dziś, w dzisiejszym odcinku poruszymy tematykę niezwykle istotną. Opowiemy Wam trochę o polityce zagranicznej, a w szczególności dziedziną, którą się pan poseł zajmował, czyli polityką wschodnią. No to na początku zapytam o tą doktrynę Mieroszewskiego i Giedroycia, która powstawała jeszcze zanim Polska no, stała się demokratycznym, wolnym krajem. W skrócie opowiem o tym, jak to wyglądało. Generalnie tak naprawdę skupiliśmy się na tym, że kiedy doprowadzimy na wschód nieco demokracji, otworzymy te rynki na zachód i na rynek też między innymi polski, ale w jakimś małym stopniu, bez zbędnego naciskania, no to te takie państwa jak Ukraina, Białoruś, Litwa, Łotwa, Estonia będą ciążyły do Polski, będą takim naszym obszarem wpływu. Czy to się sprawdziło, czy dostrzega Pan błędy w tej polityce z lat dziewięćdziesiątych?
No, jeżeli mówimy o doktrynie, którą pan nazwał doktryną Mieroszewskiego i, i, i Giedroycia, tak niektórzy faktycznie ją nazywają, podkreślając, że Juliusz Mieroszewski współtworzył ją z Jerzym Giedroyciem, że w rzeczywistości to on pisał główne teksty do kultury na ten temat, a Giedroyć, tak, ale Giedroyć tylko jakby zamawiał, czy tak w taki twórczy sposób redagował, tak.
Tak, do kultury paryskiej, prawda? Mhm. Takie ekspertyzy, okej.
No i faktycznie możemy uznać, że ci dwaj panowie wymyślili jakiś koncept, który generalnie dotyczy relacji polsko-rosyjskich tak naprawdę.
Mhm.
Bo istotą tej doktryny jest relacja z Rosją. Chodzi o to, żeby co zrobić, żeby Rosja nie była imperialna, żeby nam przestała zagrażać.
Tak.
No i wniosek, który pojawia się w ramach tej doktryny, jest następujący. Wzmocnić Litwę, Litwę, Łotwę, Litwę, Białoruś i Ukrainę, a także państwa bałtyckie, czyli także Łotwę, Estonię, czyli stworzyć, doprowadzić do tego, że powstaną między nami a Rosją niezależne państwa.
Państwa bałtyckie, tak. Mhm. Bufory bezpieczeństwa.
Rosja wtedy, nawet nie wiem, czy bufory, bufory to jest takie trochę staromodne słowo geopolityczne, nie?
Geopolityczne. <laughs> To się Jacek Bartosiak kłania.
Niepotrzebne, może tak, może niepotrzebne tutaj w tej rozmowie. Po prostu chodziło o to, żebyśmy nie byli, żeby nas nie łączyła z Rosją granica, tylko żeby między nami a Rosją były państwa.
No ale łączy.
No łączy kawałeczek, prawda?
Mhm.
A chociaż trudno powiedzieć, jaki jest dzisiaj status Białorusi, bo niektórzy uważają, że de facto Białoruś jest już tak wciągnięta, że to też jest jakby część.
No właśnie, czy to też nie jest nasz błąd?
Nie?
Czy to można było coś tu zrobić więcej, żeby był większy wpływ na Białoruś?
Nie wiem, czy można było, może wcześniej można było, tylko że Polska też nie od razu mogła sobie na wiele pozwolić w latach dziewięćdziesiątych.
Mhm.
Taka, taki najlepszy czas polskiej polityki wschodniej to są lata dwutysięczne, po roku dwutysięcznym, czy kiedy już byliśmy w Unii I kiedy byliśmy już w NATO i mieliśmy zasoby i, i, i mieliśmy polityków, którzy chcieli to robić.
Mhm.
I to był taki najlepszy czas polityki wschodniej, więc ta doktryna kształtowała się jako pewna myśl polityczna związana z ośrodkiem, z Instytutem Literackim i z kulturą, z miesięcznikiem Kultura, który wydawany był w Paryżu, no a potem została przyjęta jako pewien rodzaj doktryny państwowej. Ta myśl polityczna, ona się stała doktryną państwową i była, wpłynęła na myślenie o polityce wschodniej, bo chodziło, no generalnie jest to, co jest najważniejsze dla polskiej niepodległości, prawda?
Mhm. Bardzo mocno wpłynęła na tą naszą mentalność. Mhm.
Chodziło o relacje z Rosją, żeby Rosja nam nie zagrażała. Co zrobić, żeby Rosja nam nie zagrażała? No i generalnie na to pytanie w historii polskiej myśli politycznej pojawiały się dwie odpowiedzi. Pierwsza, dogadać się z Rosją. No i niektórzy uważali, że, taki też, że to jest jednak naiwne.
No to nie wchodzi. Mhm.
Druga, doprowadzić do tego, żeby między nami a Rosją istniały niezależne państwa, które trochę zminimalizują ten nacisk Rosji, a przede wszystkim odbiorą Rosji ten, to, tę imperialność, prawda?
Mhm. Bo y, zgodziłby się pan z doktorem Bartosiakiem, że bilans jakby pomiędzy, bilans, bilans zysków i strat pomiędzy Polską a Rosją jest równy zawsze zero, czyli na przykład Rosja ma jeden, to my mamy minus jeden, no tak obrazowo to, to ujmę, czy raczej, raczej nie?
No to różnie bywało w ostatnich stu latach. Nie, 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 nie wiem, nie wiem kiedy, kiedy on to mierzył, prawda?
Mhm. Ciężko, ciężko odpowiedzieć. Nie, bo on uważa też, że jednak w tych latach dziewięćdziesiątych no, po prostu nie mogliśmy uwierzyć w to, że Rosja jest w tamtym momencie tak słaba, że utraciła tak znaczące po prostu powierzchnię swojego terytorium i że można było to wykorzystać, ale to by pan się z tym nie zgodził.
No, no, jeżeli chodzi w lata, o lata dziewięćdziesiąte, to bardziej złożona sprawa, dlatego że to nie była kwestia, myśmy nie dowodzili tym wszystkim, to była kwestia też polityki amerykańskiej, szczególnie w około roku dziewięćdziesiątego pierwszego, dziewięćdziesiątego drugiego, czyli doktryny amerykańskiej, żeby jednak nie doprowadzać do rozpadu Federacji Rosyjskiej, czyli po rozpadzie Związku Sowieckiego nie doprowadzać do dalszego rozkładu państwa sowieckiego byłego.
Mhm. Mhm.
Wtedy chodziło o to po prostu, żeby się nie rozpadła sama Federacja Rosyjska.
Dlaczego? Bo rozpadające imperium są najgroźniejsze, czy
Um, dlatego, że uważano, że to jest niebezpieczne, choćby ze względu na, choćby ze względu na posiadanie broni atomowej.
dla ładu? Mhm.
Nie? Więc broń jądrowa, siły zbrojne, ogólne problemy stabilności w Azji powodowały, że Amerykanie nie zdecydowali się na to, żeby cisnąć na dalszy rozpad tego państwa sowieckiego. Tam już chodziło po prostu o samą Federację Rosyjską. Pamiętamy, że taka próba pęknięcia nastąpiła około dziewięćdziesiątego trzeciego, dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy było blisko już wyjścia Czeczenii z Federacji Rosyjskiej. To byłby taki precedens, kiedy rozpadłaby się już sama Rosja, nie tylko Związek Sowiecki.
Mhm.
Także to nie była tylko nasza decyzja. To jest trochę ahistoryczne myślenie, że my tam y, mogliśmy sami o tym zadecydować.
Mhm.
Faktycznie jest tak, że około roku dziewięćdziesiątego pierwszego, drugiego, trzeciego Polska była dość istotnym graczem w tej części Europy.
I taka szansa się pojawiła. Mhm.
I nie, nie tyle to była szansa na to, że możemy zadecydować, co dalej z Rosją, bo to byłoby właśnie przesadą, ale mieliśmy wpływ, ale mieliśmy wpływ nawet na samą Rosję, prawda, że polscy doradcy mieli dość istotne znaczenie w Rosji, to mi się trochę zapomniało.
Nie, nie, no oczywiście, ale z tymi państwami buforowymi, powiedzmy. Mhm. Mhm.
No ale znowu, jeżeli patrzymy na te relacje polsko-rosyjskie, no to trzeba wziąć ze sto pięćdziesiąt lat do tyłu, to różnie było, nie?
Mhm.
Bo jednak, nie wiem, Jeśli chodzi o powstanie Związku Sowieckiego, no to bitwa dwudziestego roku i pokój ryski, dość kontrowersyjny w niektórych punktach.
No, z którego Piłsudski nie był, nie był w ogóle zadowolony z tego, z tego pokoju.
Nikt z niego nie był zadowolony, ale ja też uważam, że to nie był najlepiej zawarty pokój.
W zasadzie to był taki pierwszy krok do tej drugiej wojny światowej. Można tak powiedzieć, bo...
Ale z drugiej, ale z drugiej strony to był ostatni krok pochodu bolszewików na zachód. Także on ma plusy i minusy.
No tak, tak.
To dość ambiwalentna historia o pokoju ryskim, można by oddzielnie dużo dyskutować, ale ja to wszystko opowiadam tylko po to, żeby pokazać, że nie jest takie oczywiste, że zawsze przegrywamy z Rosją i że musimy przegrywać.
Mhm. No tak. Mhm.
Dzisiaj oczywiście to wygląda inaczej, bo Rosja jest mocarstwem atomowym, Polska, ale Polska jest w NATO i jest w Unii Europejskiej i, i mamy też dodatkowe instrumenty, których kiedy indziej w historii nie mieliśmy.
I to tak bardzo dużo znaczy, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo, to, że jesteśmy w NATO.
No chyba to jest oczywiste.
A w trzydziestym dziewiątym roku też...
No nie byliśmy w NATO.
Nie, ale mieliśmy konkretne układy, układy z Francją, z Wielką Brytanią na konkretne dostawy.
Nie było NATO. O dużo niższy, o dużo niższym statusie i, i sytuacja Polski była du- dużo słabsza.
Mhm. Ale które kraje by, powiedzmy, wystawiły swoje wojska, czy, czy chodzi o wojska natowskie poza Amerykanami, załóżmy?
No wszystkie, które mają zobowiązania, by się zachowały według tych zobowiązań. To nie oznacza, że w ciągu jednego dnia przyjechałaby tutaj armia Belgii czy Holandii.
Mhm. Nie, nie, są minimalny, minimalny okres, żeby się pojawiły wojska natowskie w Warszawie, to jest około czternastu dni.
No więc tam jest, jest pewien plan, co, co robić przez te czternaście dni, jak się zachowywać.
Mhm.
I, no ale to jest tylko, tu mówimy tylko o, o, o planie na zupełnie skrajną ewentualność. Przecież to nie, niekoniecznie chodzi tylko o to, chodzi też o inne formy politycznego wsparcia, logistycznego wsparcia, szkolenia.
Tak, no oczywiście. Mm.
Nie ma, znaczy trudno porównywać układy z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do NATO.
No tak, też, też.
Nie, nie było wtedy czegoś takiego w ogóle jak tego rodzaju wielostronny sojusz obronny.
Oczywiście. Mhm. I ten układ był o wiele mniej jakby stabilny. Nie, no...
Ja nie chcę powiedzieć, że uważam, że NATO jest w dobrym okresie, NATO jest w głębokim kryzysie, było przed pandemią.
Mhm.
Myślę, że pandemia pogłębiła ten kryzys, niestety. No ale niczego lepszego od NATO jak dotychczas nie wynaleźliśmy w całej historii Polski.
Mhm. A na przykład bardziej powinniśmy właśnie skupiać się na, na NATO, na tej takiej powiedzmy gwarancji bezpieczeństwa, czy, czy raczej budować własną, własne, własną zdolność militarną? Czy, czy to powinno iść dwutorowo?
No wiadomo, że to powinno iść dwutorowo. Nie, nie ma możliwości zbudowania zdolności militarnej do wygrania wojny w naszej części Europy, w środku, przy naszych warunkach geograficznych, finansowych, technologicznych, niezależnie od sojuszników.
Mhm. Ale powinniśmy do tego dążyć, czy na przykład, żeby nie wiem, za trzydzieści lat mieć takie możliwości?
My powinniśmy do tego dążyć, żebyśmy byli atrakcyjnym partnerem, czyli żeby te czternaście dni doczekać na przyjście sojuszników, żeby związać siły, tak, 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 żeby, żeby, żeby tak zbudować gospodarkę Polski, żeby podnieść koszty ewentualnego ataku na, na Polskę.
Mhm. I żeby uwiązać tu, powiedzmy tak w cudzysłowie, jak największe interesy, tak?
To wie pan, dzisiaj o obronności nie ma co myśleć w taki schematyczny sposób, że tam przyjadą czołgi i przejadą Polskę, nie?
No, wojna kinetyczna to jest dopiero ostatni, ostatnie stadium gdzieś tam takiego konfliktu, tak często jest.
Ale pierwsze stadium, pierwsze stadium to jest gospodarka. No.
Mhm.
To jest zbudowanie na przykład w taki sposób gospodarki powiązanej z Zachodem, żeby każda próba wjechania tutaj czy walki z, z nami się nie opłacała.
Po prostu się nie opłacało.
Czyli krótko mówiąc, trzeba podnieść cenę dla przeciwnika, na tyle ją podnieść, podnieść ten koszt, żeby przeciwnik sobie nie dał z tym rady.
Mhm. Ostatnia kwestia na wschodzie, zaraz przejdziemy na zachód troszeczkę. Jak powinniśmy w takim razie w najbliższych latach kształtować tą politykę wschodnią do tych, w stosunku do tych państw, o których cały czas rozmawiamy? Czyli Ukraina, Białoruś, państwa bałtyckie.
Mieć, mieć swoją, mieć swoją, mieć swoją agendę i swoje cele. Myślę, że dzisiaj w ogóle o polityce wschodniej trzeba raczej mówić w kontekście państw, które nie należą do Unii Europejskiej i NATO, czyli Ukraina, Białoruś, państwa Kaukazu Południowego.
Mhm. Jak powinniśmy na nie oddziaływać? Jak te kontakty powinny się kształtować według Pana?
Budować te, budować te relacje, które, które dają najlepszy efekt, czyli w dziedzinie kultury, ale w dziedzinie zdrowia na przykład.
Mhm.
Wspierać ich, jeśli chodzi o budować swoje wpływy poprzez wsparcie, na przykład jeśli chodzi o politykę zdrowotną, o, o politykę, to się pojawiło w jakimś zakresie, nie?
To się pojawiło w trakcie pandemii w jakimś tam małym stopniu. Mhm.
Politykę, z, politykę kulturalną, yy, budować coś, co jest polską siłą, czyli no, takie nasze soft power, nie?
Mhm.
Taką miękką władzę opartą właśnie o kulturę, o działania humanitarne.
Nie o obecność naszych wojsk na, na Ukrainie.
Nie o obecność nasz, tak, nie o obecność wojsk.
A tak, bo słyszymy bardzo wiele takich głosów, że no właśnie stworzyliśmy sobie taką izolację w Europie, że mamy tak naprawdę no, same nieprzychylne państwa gdzieś tam poza Węgrami. No to jak w tym kontekście właśnie ocenia Pan te działania idące w stronę Grupy Wyszehradzkiej, budowania tutaj jakiejś wspólnoty, czy tam Trójmorza?
Nie, nie powiedziałbym, nie, to nie jest tak, że te państwa są wrogie, no to po prostu jest, to jest, no tak, ale to chodzi o to, że my mamy po prostu bardzo słabe możliwości oddziaływania na naszych partnerów w tej chwili.
Nie, nie, no ja mówię bardziej o zachodzie Europy, że... Mhm.
I to jest problem. Oni nie są nam wrodzy. Ani myślę, że żaden, żaden, żaden z naszych sojuszników na Zachodzie nie jest nam realnie wrogi. My mamy po prostu kłopot, żeby na nich oddziaływać, bo no to jest bardziej skomplikowane, bo to się dzieje na kilku polach naraz.
Mhm. A jak tę sytuację zmienić? Mhm.
To jest efektem naszej polityki europejskiej, słabej polityki europejskiej, nieustannych kłótni, takiego nieodróżniania, nieodróżniania rzeczy ważnych od nieważnych. Ja wiem, to co jest charakterystyczne dla polskiej polityki, to nieodróżnianie rzeczy ważnych od nieważnych, bym powiedział.
Mhm.
Czyli tak samo głośno się kłócimy o, nie wiem, polski rząd się kłóci tak samo głośno o Kornika w Puszczy, jak i o y, nowy traktat, powiedzmy.
Ale czy tylko ten rząd, czy na przykład poprzednie również?
Ten ma większą zdolność do kłótliwości.
Mhm.
To w ogóle bardzo kłótliwy rząd, jeśli chodzi o...
A to, to wynika z y, jakichś tam...
Z populizmu. To wynika z tego, że rząd jest bardzo populistycznie nastawiony.
Mhm.
Jest bardzo mało, ma takich elementów, gdzie się nastawia na dialog.
Jak obserwuję tą scenę europejską, chociażby parlament, to Polska i Węgry to są jedyne dwa kraje, które wyciągają swoje wewnętrzne jakieś problemy na właśnie tą agendę unijną. Czy tak się powinno dziać? Bo to z, zarówno Prawo i Sprawiedliwość przy kadencji Platformy i P S L-u, tak samo Platforma robi to teraz i Lewica. No czy, czy tak rzeczywiście powinno być?
Wie pan co, partie, partie to robią według tego, co uważają dla siebie za skuteczne, za efektywne.
Mhm. A one nie, nie uważają za najważniejsze e, po prostu dobro naszego kraju?
Eee... No ale czasami to dobro nie stoi w sprzeczności z tym, bo trochę jest, wie pan, z drugiej strony jest trochę takiej dulszczyzny w tej chwili w Polsce. Rozpo, roz, rozpyli, rozpyli, rozpyliło się trochę takiej dulszczyzny, która polega na tym, że jeżeli czegoś nie będziemy mówili Niemcowi, to Niemiec tego nie będzie wiedział, albo Duńczykowi.
Mhm. Mhm.
No to jest takie trochę śmieszne w dzisiejszych czasach, kiedy wszystko jest otwarte, jest internet, język angielski jest powszechny, ludzie wszystko wiedzą, więc to, to nie jest tak, że jeżeli my o czymś nie powiemy w Parlamencie Europejskim, to nikt tego nie będzie wiedział.
Takie naiwne. Mhm. Wystarczy przeczytać gazety, prawda?
Więc też bez przesady. Polskie partie polityczne mają prawo, bo to wynika z naszej pozycji w Parlamencie Europejskim i w ogóle w instytucjach europejskich, w różnych sprawach odwoływać się do instytucji europejskich. To też nie jest ani żadne dziwne, ani jakieś nadzwyczajne.
Mhm.
Także nie, nie przesadzałbym z tym. Nie tylko Polska i Węgry, chociaż faktycznie w Polsce i Węgrzy, w Polsce i Węgrzech jest to chyba faktycznie taka najmocniejsza tendencja.
Jest to takie najgłośniejsze. Mhm.
To znaczy, wie pan, po prostu to na, to na pewno nie jest ani, ani nic złego, ani broń Boże żadna zdrada, ani nic takiego.
Mhm.
To trzeba oceniać przede wszystkim z punktu widzenia, no nie, to żart w ogóle, nie?
To nie jest targowica? Okej.
To, to jest po prostu wykorzystywanie przez PiS czy przez Platformę e, tych możliwości, które dają instytucje europejskie.
Mhm.
Inna sprawa, czy to jest efektywne, bo ja zawsze mam wątpliwości, czy w Polsce to jest dobrze widziane przez ludzi, czy to warto robić po prostu z politycznego punktu widzenia.
Mhm. A wspomniał Pan o tej właśnie pozycji w, chociażby w Parlamencie Europejskim. I właśnie tutaj mieliśmy niedawno, chyba w Wielki Czwartek, rozmowę naszego premiera z Viktorem Orbanem i też z Salvinim z Włoch. Czy to są takie dobre ruchy, zwłaszcza w tym czasie?
Nie, kompletnie wbrew polskim interesom. To, to głupie jest zupełnie budować dzisiaj.
A dlaczego? A co, bo to są, mają sprzeczne interesy z Polską?
No wie pan, jeżeli, jeżeli idzie pan do pani kanclerz Merkel albo do pana prezydenta Bidena i mówi, nie chcemy Nord Stream, bo tam Rosjanie mają wpływy, a potem się pan publicznie pokazuje z, Węgra, z Węgrem, który ma całą energetykę podpiętą pod Rosję, no to jak my wychodzimy?
Czy... Mhm. No ale Nord Stream i tak już jest budowany, Nord Stream drugi.
No to właśnie mówię, no to jak nasze argumenty?
Mhm.
No to wychodzi na to...
No ale może trzeba szukać tych przyjaciół.
Nie, ale szukać trzeba przecież, tylko trzeba mieć jakiś pomyślunek w polityce, jakąś konsekwencję.
Mhm.
No. Znaczy, jeżeli się idzie do y, suszy głowy Bidenowi, żeby interweniował w sprawie Nord Stream, a potem robi konferencję z Orbanem, no to przecież doradcy Bidena przyniosą mu i to pokażą.
No to... Mhm.
A to, no to on powinien, to już będzie wiedział, z kim ma do czynienia, nie?
No tak, no oczywiście. Mhm. No to my mamy w ogóle szansę...
To jest działanie absolutnie wbrew polskim interesom, szczególnie kiedy mamy trudne sprawy z Niemcami, z Francuzami i tak dalej. To wynika z wewnętrznych uwarunkowań w Polsce. Chodzi o to, żeby budować jakieś teoretyczne, nie wiem, alternatywy dla tych tradycyjnych układów politycznych na Zachodzie. To nie jest zgodne z polskimi interesami. Z polskim interesem jest zgodne, żeby Zachód się trzymał mocno, a nie żeby wspierać w, na Zachodzie największych sojuszników Putina.
A mamy szansę w ogóle na, na jakichś sprzymierzeńców właśnie w Europie, poza tymi tam Węgrami? E, czy, czy raczej tego pan tak nie widzi? I czy ten zach- Zachód, który pan powiedział, że ma się trzymać mocno, czy on się rzeczywiście trzyma mocno, czy mamy kryzys tej...
No Biden i Blinken, dają, Biden, Blinken dają szansę na pewno, na pewne odświeżenie, nie?
Mhm, okej.
No teraz jest zamrożone wszystko, bo jest pandemia, ale, ale pandemia minie i, i...
No tak, no oczywiście. No jakby ja celowo tutaj nie poruszam tych tematów, bo myślę, że wszyscy są tym jakoś tam zmęczeni.
Tak. No ale to jest ważne, dlatego że są, jest zamrożone spotkania, plany różne, ludzie nie wiedzą, co będzie później.
Oczywiście, ale to... Mhm. To, to wpływa na tą politykę międzynarodową.
To bardzo, bardzo, tak, tak, tak.
Mhm. E, A teraz e, jeszcze takie ostatnie dwa pytania. E, Jak się panu podoba ta, ten kierunek, w którym zmierza Unia Europejska?
To znaczy?
Taki, no przy kryzysie, tak jak przy, mieliśmy po dwa tysiące ósmym roku, yy, jednak dążenie do większej integracji, bo no, czym innym jest zaciągnięcie wspólnego długu, prawda?
To jest mechanizm integracji.
No tak powstały Stany Zjednoczone. To może teraz powstaną Stany Zjednoczone Europy.
Wie pan co, może powstaną, tylko to będzie długo trwało, jeżeli ma być mądre.
Mhm.
Bo, no nie wiem, sto lat na przykład.
Długotrwałe to znaczy w jakiej perspektywie?
Nie?
Aha.
Ludzie muszą przywyknąć do tego, że... Mm, wie pan, gdyby, gdyby historię ludzkości opisać jako jedną dobę, to czas, kiedy istniały państwa narodowe, tak jak my to rozumiemy, to jest jakieś tam parę minut albo minuta, nie?
No tak.
Więc to nie jest tak, że zawsze będą istniały małe państwa narodowe.
Czyli co, nie ma pan przywiązania do Polski? <laughs>
Ale wie pan co, Polska może, to, to o tym mówił wielokrotnie Jan Paweł drugi, Wojtyła, to wie pan, jak się człowiek głębiej zastanowi, to polskość, Polska dużo lepiej funkcjonowała zawsze w uniach niż sama na boku, nie?
Nie, no to takie jest, y, oczywiście. Mhm. Mhm.
Jeżeli weźmie pan, powiedzmy, te tysiąc lat y, historii Polski, y, odłoży zabory i tam okupację, zostawi ten czas, kiedy to...
Mhm. To zazwyczaj współpracowaliśmy w sensie albo mieliśmy przemieszaną zupełnie e, taką siatkę społeczną, prawda?
No to zazwyczaj byliśmy w jakiejś unii, albo polsko-litewskiej, albo polsko-węgierskiej. A no to jest inna jeszcze sprawa, oczywiście, że tak, że byliśmy bardzo zróżnicowanym społeczeństwem, ale przede wszystkim prawie zawsze byliśmy w jakiejś tam unii.
Mhm.
No. To była albo właśnie Unia ta Jagiellońska z Węgrami, Unia, Unia z, z, z Wielkim Księstwem.
Mhm.
My praktycznie bardzo dobrze jako Polacy funkcjonujemy w uniach, a nie oddzielnie.
Mhm.
Więc bycie w Unii, bycie w jakimś większym organizmie, który, organi- który na przykład pozwala na sprawniejszą wymianę handlową, to nie, samo w sobie to nie jest złe, to zazwyczaj pomaga.
Czyli pan nie ma takich obaw z tą y, integracją pełniejszą?
Nie no żadnych.
Okej.
No żadnych, dlatego że ja rozumiem, że integracja to nie jest zabicie polskości. No.
To nie, to nie jest zabór kolejny.
To, no ludzie tak sobie wyobrażają, bo, bo, bo to u Polaków jest takie coś, że myśmy tak tęsknili do tej, tak, do, do suwerenności i tak dalej, że teraz ta Unia może się niektórym źle kojarzyć, ale jeżeli ktoś się głębiej zastanowi, to, to, to nie stanowi jakiegoś problemu.
To się źle kojarzy. Jeszcze tylko zapytam o ten e, Europejski Zielony Ład, czy to ma szansę w ogóle, rację bytu do dwa tysiące pięćdziesiątego, gospodarka bezemisyjna? I ciężko, ciężko to sobie wyobrazić.
To może być, to znaczy nie ma już, nie ma już dzisiaj możliwości powrotu do Znaczy ekologia i myślenie w kategoriach zdrowia, też rozumianego jako ekologiczny sposób życia, to, no to już tego nie ma odwrotu.
Może być istotniejsze od gospodarki.
To już dzisiaj nie jest kwestia lewicy ani prawicy. To, to w jakiejś formie każdy uznaje, bo to jest naukowe, to jest oczywiste, wypływa z naszego doświadczenia.
Teraz nawet Chiny takie być może do tego dołączą.
Nie, ale wszyscy wiemy, bo wystarczy zobaczyć, ile ludzie produkują, nie wiem, śmieci, odpadów, jak nieekologicznie hodują zwierzęta. Nie ma co. Prawdziwy konserwatysta nie, nie ucieka od rzeczywistości. Bo to wtedy się staje reakcjonistą i trochę nawet rewolucjonistą, bo nie ma co przywracać sytuacji sprzed czterdziestu do pięćdziesięciu lat.
Mhm.
Populacja jest bardzo duża na Ziemi, widzimy, co się dzieje, jeśli chodzi o wirusy, to wynika też właśnie z nieekologicznego stylu, stylu życia. To potem jest oczywiście pytanie, jak rozumiemy tę ekologię. Czy ta formuła, którą proponuje Zielony Ład, na przykład jeśli chodzi o energetykę, czy może jakaś inna, ale że to pójdzie w tym kierunku, poza dyskusją.
Czy może jakaś alternatywa? Okej.
Szkoda czasu na debatowanie, bo każdy dzisiaj, kto ma poukładane w głowie, czy jest prawicowy, czy jest lewicowy, to na przykład rozumie, że trzeba trochę inaczej podchodzić do gospodarki śmieciowej, czy do, nie wiem, pod, do segregacji, do podróżowania, do, w każdej dziedzinie życia.
Do segregacji, do, do całej... Mhm. To teraz ostatnie, ostatnie zagadnienie w tej części. Czy Polska miała kolonię? Tak zapytam.
Kolonie?
Tak.
A dlaczego pan o to pyta?
No nie wiem, no mieliśmy kolonię, mieliśmy niewolników.
Nie sądzę.
Nie? Okej.
Bo to jest jakieś podstępne pytanie, rozumiem.
Nie, no tak staram się, staram się, bo po prostu ostatnio słuchałem pana wywiadu chyba dla Onetu i powiedział pan, że pan by doradził polskim piłkarzom właśnie klęknąć, tak jak Anglikom, którzy zbudowali swoje imperium, nad którym nie zachodziło słońce, właśnie na koloniach, na wyzysku, na niewolnictwie i no po prostu drenowaniu tych, tych innych lądów. To jakby nie do końca tutaj rozumiem, dlaczego my mielibyśmy się z tym solidaryzować. Bo chyba ciężko uznać, że my na przykład kolonizowaliśmy Litwinów, czy, czy Ukraińców, Kozaków, czy... czy...
Ale tam nie chodzi ani o Kozaków, ani o Litwinów, ani o Ukraińców.
Mhm.
To chodzi o, o to, że czasami trzeba wykonać gesty, które wynikają po prostu z tego, że jesteśmy ludźmi i to nie, nie chodzi o to, że my się przyznajemy do jakiejś winy, bo przecież nie, nie myśmy rządzili koloniami w Indiach. Nie. Chodzi o akt solidarności.
Mhm.
Nie, nie widzę problemu, żeby tego nie zrobić.
Okej. Rozumiem.
Nie, znaczy jakoś nie wiem. U nas wszyscy się podniecają takimi rzeczami, takimi gestami, które no, no, no dobrze, no to, to musimy być jak Czesi, no.
Takimi gestami. No, Czesi też tego nie zrobili, nie? To, to jakby... Mhm. Nie, no nie, nie musimy, ale też nie musimy być jak Anglicy, nie?
No co, znaczy, no to nie musimy, no ale to też nie zrobili i nic się nie stało, nie?
Mhm, okej.
To zawsze jest taki akt dobrej woli, wspaniałomyślności, nie?
No, oczywiście to jest jakby temat zastępczy i też do tego.
Nie wie pan co, wspaniałomyślność jeszcze nikomu nie zaszkodziła.
Mhm.
No, do głowy mi nie przyszło, że tu...
Pan by tak to nazwał po prostu.
No tak, no bo jeżeli to dzisiaj jest tak, że chodzi o taki gest.
Mhm. A to nie jest jakieś poczuwanie się do nie swojej winy, czy coś takiego?
Yy, yy, ja nie sądzę, żeby można było mówić o tym, że personalnie piłkarze, którzy klękają, ponoszą winę za, nawet jeżeli są angielskimi piłkarzami, szczególnie, że mogą być piłkarzami, którzy się wywodzą z, właśnie z kolonii, <laughs> więc Nie, to nie jest, to nie jest akt ekspiacji osobistej, tylko to jest po prostu jakiś gest, który ktoś może uważać, uważać, nie wiem, za lepszy, gorszy, nadmiernie teatralny.
Oczywiście, no. Mhm. Tylko to ma być taki symbol, tak? Mhm. Tak, Mhm, mhm.
Rozumiem to wszystko. Ja też, szczerze mówiąc, ja osobiście też nie lubię za dużo teatralnych gestów.
Każdy ma prawo do własnej oceny. Ja nie lubię tego wchodzenia polityki do, do sportu, tak jak mieliśmy w Stanach ten N B A i każdy zamiast nazwiska ma napis y, y, reforma edukacji czy jakieś inne.
Tak.
To jest takie według mnie trochę...
No, no ale to można też czytać jako takie społeczne zaangażowanie sportowców, nie?
No tak, no ale tam jest też go vote i, i no, różne takie.
Mhm. No nie, ale społeczne zaangażowanie sportowców to akurat mnie tak aż nie, nie razi.
Mhm. Okej.
Jeżeli chodzi o ten, o ten gest przyklęknięcia, no po prostu czasami jest tak, że nawet jeżeli nam jakiś gest się wydaje nadmiernie teatralny, powiedzmy, to, le, to dla kogoś ma znaczenie, lepiej to zrobić, niż później dwa tygodnie wyjaśniać, dlaczego myśmy tego nie zrobili, nie?
To dla kogoś on może mieć znaczenie. Okej.
Eee, wie pan, wie pan, jak kiedy zaczynałem, tak, dokładnie, kiedy zaczynałem pracę w Ministerstwie Kultury dwadzieścia lat temu, to był taki zwyczaj, że chodziło się do niektórych pań dyrektor na imieniny.
Tak samo jak lepiej jest czasem odpuścić sprawę Żulczyka i... <laughs> Mhm.
I mi się to wydawało jakieś takie niepotrzebne, śmieszne. Uważałem, że nie no, praca, w pracy będziemy chodzić na imieniny.
Mhm.
A później zrozumiałem, że lepiej kupić te róże, pójść złożyć życzenia, jest fajnie, nawet jeżeli mi się to wydaje pewną przesadą, bo pani dyrektor nie jest moją ciocią, ale to jest miło i jest jakiś taka, jest jakaś taka kultura organizacyjna.
No tak, załatwić się. Okej.
Pewnie teraz już tego nie ma. I wtedy się nauczyłem, że czasem lepiej po prostu wykonać gest, nawet jeżeli on mi się wydaje nie pasować do mojego wizerunku czy jakiejś wizji, niż potem tygodniami tłumaczyć, dlaczego nie uszanowałem pani Zofii.
Mhm. Wizerunku jakiegoś tam mhm. przekonania. Dobrze. No to teraz pozdrawiamy wszystkie panie, których e, gościem był e, pan e, poseł Paweł Kowal.
Wszystkiego dobrego.
Był też naszym gościem. Dziękujemy bardzo.